Filip Adamus, PCh24. Witam Państwa w rozmowie PCh24, a dziś naszym wspólnym gościem pan dr Jakub Wozinski, publicysta ekonomiczny. Witam serdecznie, panie doktorze.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o temacie na czasie, ponieważ rząd się zmienił, ale polityka proukraińska wydaje się pozostaje taka sama. Panie doktorze, Polska dalej w roli takiego apostoła, lobbysty interesów ukraińskich. Jednym z przejawów tej naszej postawy jest agitowanie na rzecz przyłączenia się Ukrainy do Unii Europejskiej. Z jakimi kosztami by się to wiązało dla nas, jako dla Polski? Czy my mamy coś do stracenia w takim scenariuszu?
Znaczy, trzeba powiedzieć sobie wprost, że najważniejszym kosztem, i to w dalszym ciągu mało osób sobie z tego zdaje sprawę, z tego właśnie, że najważniejszym kosztem będzie utrata suwerenności przez Polskę, tak? Bo tutaj można oczywiście wchodzić w taką dyskusję, kiedy zaczęła się ta utrata suwerenności, czy to już było w momencie, kiedy przystąpiliśmy do Unii, czy to nieco później, bo wiadomo, że było to wszystko rozłożone w czasie, ale ewidentnie coraz bardziej wszystko składa się na taki obraz tego wszystkiego, że tym wielkim kosztem, jaki Polska poniesie za to swoje apostolstwo na rzecz Ukrainy, będzie zrzeczenie się suwerenności, a Ukraina za tą ogromną pomoc, jaką uzyskała od Polski, odpłaci się, bo z pewnością przecież jest świadoma tego, co dzieje się w polityce międzynarodowej, w polityce europejskiej, odpłaci się tym dostarczeniem takiego argumentu ważnego na rzecz budowy europejskiego sfederalizowanego państwa. I tutaj niestety trzeba powiedzieć, że poprzedni rząd, ten rząd, który właśnie odszedł, przyczynił się do tego, że no w sposób koncertowy dał się ograć, dostarczył wręcz idealnego pretekstu temu twardemu jądru Unii Europejskiej, francusko-niemieckiemu, do tego, żeby właśnie ten impuls do centralizacji, ten ostateczny, ten decydujący wyszedł właśnie z krajów Europy Środkowo-Wschodniej, z tej nowej Europy, czyli głównie z Polski, a nie z Niemiec czy Francji. Czyli ja bym tutaj zaczął, jeżeli będziemy omawiali te koszty, które są dosyć liczne, właśnie od tej najważniejszej rzeczy, czyli od kwestii suwerenności. O tym trzeba mówić wprost, nie owijać moim zdaniem w bawełnę.
Mhm. No właśnie, to koszty polityczne. Może sobie rozwińmy trochę tę kwestię, o której pan wspomniał, panie doktorze. Utrata suwerenności. Dlaczego? Z czego to będzie wynikać?
Znaczy, bo wiadomo, że w ostatnim czasie przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej dostarczyło głównie Niemcom i Francuzom takiego argumentu na rzecz tego, żeby wreszcie dokonać tej upragnionej rewizji traktatów europejskich. Dyskusja na ten temat toczy się gdzieś cały czas w Brukseli, w Strasburgu i podstawowa tutaj zmiana będzie polegała na tym, że zostanie zlikwidowana zasada weta przysługująca Polsce, przysługująca innym krajom członkowskim w szeregu różnych obszarów, co w praktyce będzie oznaczało, że no, utraci się pełną suwerenność. A jak wiadomo, Unia Europejska działa zawsze w ten sposób, że zdobywa dla siebie kolejne przyczółki i można się spodziewać, że jeżeli to na ten ważny przyczółek, taki kamień swój milowy uzyska, no to będzie w stanie już później kolejne tylko te elementy suwerenności po kolei odbierać, bo zawsze znajdzie się jakieś uzasadnienie. Tak? Teraz uzasadnieniem jest rzekoma troska o bezpieczeństwo, wspólne bezpieczeństwo europejskie, co ma ponoć wymagać, wymóc na całej Europie zgodę na to, żeby nastąpiła centralizacja, kumulacja władzy w rękach głównie niemieckich, również francuskich. Tak więc chodzi tutaj o tą decyzyjność, o likwidację prawa weta, o tworzenie kolejnych uprawnień dla europejskiego superpaństwa.
To są właśnie koszty polityczne, o których wspomnieliśmy. A co jeśli chodzi o koszty gospodarcze?
Tutaj można naprawdę te koszty mnożyć, ponieważ no, zacznijmy od tego, że jeżeli kraj przystępuje do Unii Europejskiej, jest to kraj jeden z najbiedniejszych w Europie, a jednocześnie jeden z najbardziej ludnych, no to stanie się on siłą rzeczy głównym odbiorcą unijnych dotacji i to w znacznie większym stopniu niż Polska do tej pory, czy inne kraje tej tak zwanej nowej Europy do tej pory, a to głównie ze względu na to, że Ukraina dysponuje ogromnym, jak wiadomo, obszarem gruntów ornych, praktycznie połowa całego obszaru to są grunty orne i można się spodziewać, jeżeli by to miało być przeliczane tak jak do tej pory, wedle tych samych przeliczników, jeżeli Polska otrzymywała w ostatnich latach około 4,6 miliarda euro dopłat na rolnictwo, no to ukraińskie rolnictwo będzie dostawało tych pieniędzy co najmniej 12, 14, być może nawet i więcej miliardów euro, czyli uzyska ukraińskie rolnictwo, które jest, trzeba sobie też to mówić wprost, w bardzo, bardzo, bardzo obarczone bardzo wielką liczbą patologii, tak? To jest rolnictwo podporządkowane oligarchom, tworzy je głównie grupa kilkunastu największych czy kilkudziesięciu największych agroholdingów, które kontrolują dla siebie cały rynek, które wzbogaciły się w nieuczciwy sposób, wykorzystując zapisy prawne.
W tych agroholdingach kryje się też również bardzo wiele ciekawych środowisk. To jest międzynarodowy kapitał, to są zachodnie fundusze inwestycyjne, banki, to są kapitały gdzieś z Bliskiego Wschodu, z innych krajów, tak więc można tutaj naprawdę znaleźć pełen przegląd współczesnego świata finansów i jeżeli sobie jakby tutaj na chłodno przeanalizujemy tą całą sytuację, no to dojdziemy do takiego prostego wniosku, że no Polska jako ten kraj, który będzie coraz bardziej dokładał się do unijnego budżetu, będzie w bezpośredni sposób finansował te właśnie różne środowiska, tak? A więc oligarchów, którzy zachowują się względem Polski w często bardzo nieuczciwy sposób, o czym świadczy chociażby ta ostatnia afera Kernel Holding, czyli ukraińskiej spółki zbożowej, która nagle wykorzystując niski kurs, jakby niedoszacowany kurs swoich akcji, postanowiła nagle wbrew polskiemu prawu wycofać się z warszawskiej giełdy. Będzie również wzmacniane to całe środowisko międzynarodowego kapitału, które no, trudno uznać za jakiegokolwiek naszego sojusznika. To, co tutaj szczególnie istotne, to jest przede wszystkim rolnictwo. Tak? To jest rolnictwo, które będzie dotowane, które działa na zupełnie innych zasadach niż polskie. Polskie rolnictwo było przez ostatnie 19 lat dostosowane z wielkim trudem, wielkim kosztem do unijnych wymogów, które niestety się zmieniają, bo w ostatnich paru latach jakby tutaj nastąpiło zielone przyspieszenie ku zielonemu ładowi i ku zrównoważonemu rozwojowi. I w momencie, gdy w Europie mówi się o tym, że trzeba postawić na jakość, a nie na ilość, że trzeba realizować strategię rolnictwa ekologicznego, że trzeba obowiązkowe użytki ekologiczne wprowadzać, że trzeba jak najbardziej tylko dbać o wysoką jakość upraw. Do Unii ma przystąpić kraj, w którym ekologia brana jest w bardzo, bardzo, bardzo głęboki nawias i naprawdę nie wyobrażam sobie, jak realizować zasadę, tą strategię od pola do stołu w takim kraju jak Ukraina, który jest praktycznie całkowicie, jakby jego rolnictwo całkowicie jest podporządkowane eksportowi do różnych, różnych części świata. Tak więc to jest totalna, totalna abstrakcja, to są jakby nie do pogodzenia dwie zupełnie jakieś narracje, tak? O tym, że Unia chce być bardziej ekologiczna, a jednocześnie, że chce przyjmować tą Unię z tymi wielkimi, przepraszam, tą Ukrainę z tymi wielkimi latyfundiami.
Czyli jednym słowem, my jako Polska, lobbując na rzecz akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej, tak naprawdę godzimy się na to, żeby finansować sobie konkurencję.
w pewnej przyszłości. Panie doktorze, czy no Warszawa utrzymuje tutaj stały kurs, no bo rząd się zmienił, ale jednak nie mamy zapowiedzi zmiany polityki w tym zakresie. Czy formułując taką postać polityki zagranicznej polskiej, ktoś w Warszawie w ogóle się zastanawia nad tym, czy to jest zgodne z polskimi racjami?
Znaczy po obecnej ekipie rządzącej w ogóle bym się nie spodziewał tego, żeby brała jakieś polskie racje pod uwagę. To jest moim zdaniem ewidentnie strategia tej ekipy jest zamierzona pod realizację, czy pod przypodobanie się głównie interesom niemieckim. Co do poprzedniej ekipy, to niestety mam wrażenie, bo jeżeli sobie przyjrzymy się dokładnie temu, jaki był mniej więcej harmonogram tych wszystkich, tej całej akcji dyplomatycznej na rzecz Ukrainy, to zauważymy, że te decyzje były podejmowane w zasadzie w takich momentach, w których nie było tak naprawdę czasu na jakiś głębszy namysł, tak? Bo polska dyplomacja, czy nawet polskie władze jako takie, mówię tu głównie o prezydencie Dudzie i o byłym premierze Morawieckim, rozpoczęli tą wielką akcję na rzecz Ukrainy w zasadzie tuż po wybuchu tej agresji rosyjskiej, po wybuchu tej wojny, po rozpoczęciu agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie. To były gorące momenty, to były gorące chwile, w których ważył się los tego kraju, gdzie to było, można było na początku odnieść wrażenie, że to jest raczej takie słowa zachęty dla Ukraińców, żeby się nie poddawali w tym krytycznym momencie. Ale te słowa zachęty bardzo szybko przerodziły się w bardzo konkretną ofensywę dyplomatyczną. Zjechali praktycznie politycy nasi, nas reprezentujący całą Europę. W związku z tym moim zdaniem to wszystko świadczy na rzecz takiej tezy, że tam nikt tego w ogóle nie policzył, tam nikt na poważnie się nad tym nie zastanowił i to co było w poprzednich latach poprzedzających obecną wojnę, to co było takim zuchwalstwem, można powiedzieć, politycznym, co było jakimś przejawem myślenia życzeniowego, co było czymś w zasadzie nierealnym. Nikt tego nie brał na poważnie, tak? Przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej to była jakaś pieśń przyszłości po spełnieniu wielu, wielu różnych dodatkowych warunków. To nagle stało się taką rzeczywistością na tu i teraz, tak? I to wszystko świadczy o tym, że ta cała konstrukcja, cały ten pomysł jest jedną wielką prowizorką, nieprzemyślaną, która na dodatek jest dlatego taką szkodliwą prowizorką, że dostarczyła temu polskiemu obozowi proniemieckiemu właśnie taki doskonały argument, żeby kontynuować tą politykę i żeby ona została już wykorzystana już całkowicie pod dyktando Niemiec. Tak więc to jest niestety, jeżeli się o tym wszystkim pomyśli tak na spokojny sposób, to widzi się tutaj naprawdę Piramidę błędów różnego stopnia, to była kompletnie nieprzemyślana decyzja. I widzę na szczęście, że jeżeli można tutaj szukać jakiejś pociechy, że społeczeństwo polskie na szczęście gdzieś powoli traci ten entuzjazm, tak? Bo jednak mimo wszystko, pomimo tego, że eurokraci żyją troszeczkę w swoim świecie i coraz mniej przejmują się tym, co myślą o nich wyborcy, to widać jednak, że to poparcie społeczne dla akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej ewidentnie maleje. Tak? Na początku, po wybuchu wojny to było nawet 95% z tego, co pamiętam. Teraz niedawno w październiku ostatnie badania robione pokazały, że już tylko 74% Polaków popiera wejście Ukrainy do Unii Europejskiej. Myślę, że jeżeli będzie jakoś szerzej ta debata prowadzona, jeżeli będzie troszeczkę więcej mowy na ten temat tego, co to realnie dla wszystkich oznacza ten projekt polityczny, być może to poparcie zdecydowanie zostanie ostudzone.
Mhm. Panie doktorze, wspomnieliśmy o tej wielkiej polskiej ofensywie dyplomatycznej, takim tak naprawdę, no bądźmy szczerzy, lobbingu na rzecz Ukrainy na scenie międzynarodowej. Przez ostatnie 2 lata to właśnie miało miejsce. Spora akcja dyplomatyczna. Czy Polska w ogóle w jakikolwiek sposób przekuwa te swoje działania na jakiś zysk polityczny dla nas, na jakieś korzyści dla Polski, czy coś z tego wynika?
Ja przyznam szczerze, że gdzieś mimo wszystko łudziłem się, że gdzieś na końcu tej całej historii tego lobbingu polskiego na rzecz Ukrainy gdzieś pojawi się jakieś coś, jakaś ukryta korzyść, o której my być może nie wiemy, bo wiadomo, że w warunkach wojny o pewnych rzeczach się gdzieś negocjuje po cichu, ale no, to, co stało się we wrześniu, czyli to takie spektakularne pogorszenie relacji polsko-ukraińskich, to totalne rozczarowanie i to pęknięcie tej bańki przyjaźni polsko-ukraińskiej uzmysłowiło, że niestety tutaj nie ma się czego spodziewać i należy patrzeć na ten akt lobbingu na rzecz Ukrainy ze strony ekipy rządzącej, która właśnie zakończyła rządy, jako na taki naprawdę rzadko spotykany akt takiej bezinteresowności, która jest bezinteresownością skrajnie naiwną, bo nie można po prostu uprawiać polityki w ten sposób, to jest absolutny elementarz. W zasadzie dziwię się, że to trzeba w ogóle o tym mówić, że to trzeba to tłumaczyć, ponieważ no, Ukraina sama pokazała, że ona stosuje taką właśnie politykę, mimo tego, że jest całkowicie przyparta do ściany, że Pomimo tego, że Polska zapewnia Ukrainie tak naprawdę taką linię życia, tak? Bo przecież my zapewniamy tutaj główne dostawy przez nasze lotniska, przez nasze autostrady, linie kolejowe biegną wszystkie kluczowe dostawy. Być może my nie dajemy najwięcej pieniędzy, tak, nie dajemy tyle, co Amerykanie, ale naprawdę sporą ilość uzbrojenia, ale również tej pomocy takiej strategicznej Polska udziela. I pomimo tego, że dajemy tak wiele, to Ukraina nie czuje absolutnie się zażenowana tym, żeby prowadzić przeciwko Polsce taką coraz bardziej jawnie wrogą politykę, żeby jakby dopuszczać się różnego rodzaju skandali, o których wspomniałem, chociażby związanych z tym Kernel Holding, skandali związanych również z tym, że cały czas przecież trwa, nie jest uregulowany kwestia nieuczciwej konkurencji ze strony ukraińskich przewoźników, że tak naprawdę cała ta afera zbożowa nie została w pełni wyjaśniona, że Wołodymyr Zełenski ośmielił się na arenie ONZ wyrazić takie przekonanie nie wprost, że Polska gra tak naprawdę na korzyść Rosji. Tak więc było tych naprawdę takich akcji wrogich, które uderzały wprost w nas, w nasz wizerunek, w nasz dobrostan całkiem sporo i to pokazuje, że Ukraina nie czuje się zupełnie zażenowana, żeby walczyć o swoje. Polska walczy o swoje w zasadzie dopiero w tym momencie, oczywiście mówię tu cały czas o tej poprzedniej ekipie, dopiero gdy jest już do tego gdzieś absolutnie przymuszona opinią publiczną, a myślę, że warto wspomnieć również o tym, że takim dobrym wyznacznikiem tego, jak mogłaby działać Polska, jest postawa Viktora Orbana, premiera Węgier. Tutaj można oczywiście różnie oceniać jego różne gesty wobec Rosji, jego stanowisko wobec Rosji i to jest osobny temat. Niemniej jednak on dosyć twardo broni swoich interesów i najprawdopodobniej tak to wygląda, że ugrał dla siebie chociażby odblokowanie tych unijnych funduszy, które są w praktyce unijnymi pożyczkami, ale też walczy o prawa Węgrów na Zakarpaciu. I on pokazuje, że można i że trzeba tak naprawdę stawiać jakieś warunki. Polska miała tutaj moim zdaniem ogromną szansę na to, żeby coś dla siebie ugrać. To naprawdę było tutaj, można wybierać, można by było tu przedstawić szereg kwestii nierozwiązanych, począwszy od polityki historycznej, poprzez jakieś rozwiązanie chociażby tych kwestii związanych z transportem, ze zbożem i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę można było tutaj tak naprawdę przebierać. Zrezygnowano ze wszystkiego i w efekcie po zmianie władzy dojdzie wręcz do tego, że jeszcze do tego interesu bardzo, bardzo, bardzo mocno dopłacimy. Tak to wygląda na ten moment.
Panie doktorze, wspomnieliśmy o tej bezinteresowności w polskiej polityce zagranicznej. Pojawiła się też postać premiera Węgier, Viktora Orbana. Warto zauważyć, że asertywna postawa Orbana, pomijając te właśnie sympatyzujące troszeczkę z Rosją, a przynajmniej cieplejsze niż te zachodnie wypowiedzi o skierowane do Moskwy, to jednak Viktor Orban okazał się graczem, który skutecznie obronił swoje interesy. Tym zachowaniem w polskich politykach wzbudził wręcz odium wobec siebie. Te tradycyjnie pozytywne relacje polsko-węgierskie nawet osłabił z tego powodu. Czy zdaniem wielu komentatorów ta bezinteresowność polityczna, takie działanie za wolność naszą i waszą, emocjonalne, kierowanie się takim właśnie paradygmatem jakiejś uprzejmości, a nie interesów jest taką szczególnie polską piętą achillesową. Czy rzeczywiście taka jest sytuacja?
Z pewnością jest taki nurt w polskiej polityce, w polskiej historii, żeby tak właśnie działać i myślę, że tutaj miniona ekipa rządząca właśnie w ten nurt się wpisywała, ale no, nie wiem, ile jeszcze musi być wydarzeń takich właśnie jak to, jak ta cała awantura związana z Ukrainą, żeby zrozumieli wreszcie niektórzy ludzie, że to jest absolutnie droga donikąd, bo jeżeli ta sytuacja pokazała cokolwiek, to przede wszystkim właśnie to, że Ukraina z racji cywilizacyjnych, z racji kulturowych, no niestety głównie zna i ceni raczej język siły. To jest troszeczkę kraj mimo wszystko bardziej upodobniony pod tym względem do Niemiec czy Rosji. Chcielibyśmy gdzieś na pewno, żeby Ukraina była inna, żeby mieć jakiegoś innego sąsiada myślącego w innych kategoriach tutaj bezpośrednio na wschodzie i to chcielibyśmy również, żeby nawet to doświadczenie tej wojny, tak, która tak bardzo zrujnowała na dłuższy czas, myślę, przyszłość Ukrainy, żeby zmieniło troszeczkę ich podejście do tej sprawy, ale no widać, że to niestety to nie było to, tak? Nie da, nie, wbrew wszelkim nadziejom, że właśnie tutaj teraz ta przyjaźń i ta postawa takiej życzliwości tutaj okazana względem Ukrainy, że ona ich potrafi jakoś odmienić w kontekście właśnie tej wielkiej narodowej tragedii, to wszystko okazało się niestety mrzonką. Ja jakby na pewno też uważam, że pewne rzeczy mimo wszystko pozytywne zaszły, tak? Pewne pozytywne procesy zaszły i naród ukraiński z pewnością częściowo się odmienił, tak? Ale to jest moim zdaniem bardzo długotrwały proces, żeby Ukraina gdzieś była w innym miejscu, jeśli chodzi o standardy polityczne, kulturowe, cywilizacyjne, tak? Tak więc niestety z tej lekcji mam wrażenie, że pomimo tego, że ona jest tak bolesna i może być jeszcze bardzo bolesna, bo jeśli to się wszystko zakończy dalszą utratą suwerenności przez Polskę, no niestety część środowisk nie jest w stanie wyciągnąć jakichkolwiek lekcji z tego właśnie przypadków.
Niestety trzeźwe myślenie polityczne bywa trudne i bywa za rzadkie w naszej polityce. Panie doktorze, i tym akcentem kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję bardzo.
I dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Szczęść Boże.